Serdecznie na nasz portal, natomiast w narożniku niebieskim
Gotowa?
Paweł Pasiak, aktualny trener kadry narodowej.
Proszę założyć ochraniacz.
Zobaczymy.
No powinno być bardzo ciekawie w takim razie w narożnikach, w przerwach też, bo jestem przekonany, że i trener Piotrowski, i trener Pasiak zrobią wszystko, żeby ten pojedynek wygrać.
No tutaj taka
Konfrontacja na ringu i konfrontacja wokół ringu.
Jest ochraniacz. Jeszcze. Zapraszam.
warunki fizyczne swoich podopiecznych na razie po stronie trenera Piotrowskiego, a przypomnę, Gojko Aneta, JKB Boxing Sokółka, narożnik czerwony, Mrozińska Patrycja w Świecie, narożnik niebieski.
Zapraszam. Do narożników. Gotów? Gotów? Czas proszę.
Gojko znana jest właśnie z takiego stylu boksowania. Agresja, presja, duża liczba zadawanych ciosów. I na razie zepchnięta do defensywy Patrycja Mrozińska.
Proszę nie wpychać. Boks!
Ciężkie zadanie przed Mrozińską. No Gojko na pewno te ataki Anety nie są szczególnie piękne dla oka, ale mogą być groźne dla Mrozińskiej. Będzie starała się trzymać na dystans Mrozińska Gojko.
No tutaj widzimy, po prostu Mrozińska musi przetrzymać te pierwsze sekundy.
Stop!
No już się zaczynają.
Do białego. Proszę. Do białego narożnika.
Sędzia ringowy słusznie.
Kontynuując może, Piotru, moją myśl, że Mrozińska musi przetrzymać ten huragan, bo to jest taki naprawdę huragan, bardzo niebezpieczny, ale tylko powiedzmy może z samego widoku, natomiast jeżeli chodzi o Mrozińską, no również widzę, że tutaj jest na pewno początkującą zawodniczką, ale o wiele lepsze warunki fizyczne i powinna tutaj, popularnie mówiąc, ustawić sobie ten pojedynek i zaczyna właśnie to robić.
Dziękuję. Boks! Troszkę wyżej uderzamy. Boks!
Piękne ciosy proste. Przepiękny prawy prosty Mrozińskiej.
Znakomity.
No,
Rozkręciła się szybko Patrycja.
można powiedzieć, że zgasło światło na chwileczkę Anecie Gojko.
Ja obawiam się, że z każdą minutą Gojko będzie miała coraz trudniej, bo nie jestem przekonany, czy ona ma na tyle kondycji, żeby 3 rundy przeboksować na
Padasz, zawodniczkę. Nie możesz się wpychać.
Ja oczywiście, że tak.
dużej presji.
Ja mówiłem, no pierwsze sekundy tutaj były bardzo niebezpieczne, bo Gojko się rzuciła naprawdę do szaleńczego ataku, ale już po tych ruchach było widać, że to jednak jest tylko wielka ochota i chęć, natomiast umiejętności troszkę słabe.
Wyżej głowę. Boks!
Dużo widzi na pewno Mrozińska.
Ale również trafiła prawą prostą Mrozińską.
Dużo emocji od samego początku. Na starcie do ataku rzuciła się Aneta Gojko, a potem pomału zaczęła kontrolować sytuację Patrycja Mrozińska. I w tej chwili Paweł Pasiak i czerwony narożnik.
Duży spokój.
Posłuchaj, ona jest od ciebie wyższa, rozumiesz? Przednia noga pod nią, szczelna, rozumiemy? Nóżko cały czas pod nią.
No widać tutaj, jak Paweł Pasiak bardzo
Króciutko w prawo, musisz chodzić cały czas krótko w prawo i być pod nią.
zdecydowanie i no zarazem spokojnie tłumaczy, jakie błędy robiła i zrobiła w pierwszej rundzie jego podopieczna.
Pod nią, rozumiemy? Przez przednią rękę wszystko. Żadnymi sierpami nie zaczynasz. Wszystko przez przednią rękę. Prawy prosty, lewy prawy. Zaczynasz silniejszą ręką, rozumiemy?
Natomiast
Rozumiemy? Nie biegaj.
No z kolei widzimy, że Paweł Pasiak jest też sympatykiem Boxer.org, koszulka klubowa, można powiedzieć.
nie może być inaczej. Po prostu życzliwych i dobrych ludzi się powinno szanować i Paweł Pasiak chyba tak uważa.
Musi blisko nogami podchodzić Aneta Gojko pod Patrycję Mrozińską. To jest główny przekaz tej minutowej przerwy i porad Pawła Pasiaka w czerwonym narożniku.
Stop! Stop! Patrz, pchać. Boks!
Ach, ten prawy prosty, no.
Stop, raz!
I oczywiście
Tutaj Dariusz Zwoliński
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
po prostu już widać było po ciosie, jaki to był piekielny cios, a reakcja zawodniczki to potwierdziła i właśnie Dariusz Zwoliński liczył reprezentantkę boksingu Sokółka.
Boksuj. Boks!
przestraszona już jest Aneta Gojko i duże szanse na zwycięstwo przed czasem dla Patrycji Mrozińskiej. Pytanie, czy małe doświadczenie pozwoli jej ulokować jeszcze 2-3 mocne ciosy i ten pojedynek zakończyć w efektowny sposób. Chyba ten główny kryzys Aneta ma już za sobą.
Kolejny piekielnie celny i mocny cios Mrozińskiej i jeszcze jedna prawa prosta, kolejna prawa.
Ach, fantastycznie trafia Patrycja Mrozińska. Za moment będzie chyba koniec tej walki. Uważny sędzia ringowy spogląda na Anetę Gojko z pewną...
No, wielkie, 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 prawda, nerwy trzyma na wodzy sędzia ringowy i
Stop! Raz!
Oczywiście, to już nie mogło być inaczej. Czekaliśmy tak naprawdę po tym pierwszym liczeniu już na takie rozstrzygnięcie.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dużo mocnych ciosów przyjęła Aneta Gojko. Świetna praca Patrycji Mrozińskiej.
TKO.
No i tym razem górą Leszek Piotrowski w tej konfrontacji na byłego i obecnego szkoleniowca kadry, no ale oczywiście trzeba brać
no wielkie gratulacje dla Leszka Piotrowskiego za przygotowanie swojej zawodniczki. Naprawdę piękny pokaz boksu.
pod uwagę też umiejętności.
Zapraszam. Proszę.
No na razie sportowo lepsza jest Patrycja Mrozińska.
Nie płacz, nie było tak źle.
Myślę, że Aneta Gojko jeszcze będzie miała swoje momenty w boksie.
Pokaż folijki. Podziękujcie sobie, dziewczyny.
Trzeba zachować Koncentrację oczywiście ciężko jest po przegranej walce.
Następnym razem będzie lepiej, nie płacz. Aha.
Sędzia ringowy też robi co może, żeby uspokoić troszkę Anetę Gojko.
Spokojnie, no.
Na początek emocjonujący na pewno w wykonaniu Anety, ale im dalej w las, no to było widać już dużą różnicę w bokserskich umiejętnościach. Patrycja Mrozińska przez TKO w drugiej rundzie. No i łzy szczęścia z jednej strony, łzy rozpaczy ze strony drugiej. Za chwilę powinniśmy chyba usłyszeć komentarz na gorąco Patrycji Mrozińskiej. Szczęśliwy trener Piotrowski. No i zmierza już w stronę naszego studia Włodzimierz Kromka z gościem specjalnym, czyli Patrycją Mrozińską.
A przed naszymi kamerami już mistrzyni 19. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Patrycja Mrozińska. Która to była twoja walka, Patrycja?
Cztery walki miałam w Polsce i piątą miałam za granicą. Ogólnie to mam pięć walk.
Czyli szósta, tak?
Nie, ta była piąta.
To była piąta. No wielkie gratulacje. Naprawdę dałaś koncert ciosów prostych. Po prostu ja myślę, że przy twoich wspaniałych warunkach fizycznych i pracy trenera Piotrowskiego tak boksować to jest bardzo proste i łatwe.
Tak, oczywiście, mam dobrego, wspaniałego trenera i bardzo się cieszę.
Cieszę się, że właśnie z wygranej. A jeżeli chodzi o samo przygotowanie do olimpiady, po prostu straciłaś wakacje, straciłaś oczywiście w cudzysłowie na przygotowania. Co dalej?
To znaczy, chcę dalej boksować i nieważne, czy to mi zabiera wakacje, ale po prostu boks jest dla mnie ważny.
No, dziękuję i jeszcze raz gratuluję. I widzę, że jesteś wielce wzruszona, ale na pewno szczęśliwa.
Tak.
Wielkie gratulacje, super.
Dziękuję.
No i słyszeliśmy gorący komentarz Patrycji Mrozińskiej, jeszcze pełna emocji, ale może być naprawdę dumna z siebie. Tak małe doświadczenie, a już technika.